Płatek za cierń. Najlepsze kłamstwa są piękne. Oczywiście, że tak, skarbie. Tylko jedno, wy się nigdy nie nauczycie. Jakie przynosisz mi tajemnice? A teraz czekamy. Zuchwała dziewczyno. Chyba cię polubię. Och, nie proszę o wiele. Tylko o wszystko. O, młodzieńcza arogancja. Jabłko pada bardzo daleko od jabłoni. Jakie wieści z zachodu, lordzie Malat? Nie spodziewałam się ciebie, lordzie Malat. Może najpierw trochę ochłoń, co? Podaj tylko cenę. Tak? A jako kto? Człowiek czy demon? Schlebiasz mi, wielki generale. Złotko, wyglądasz zabójczo. Jeden potwór, by zgładzić drugiego. Jeszcze nie. Mamy ze sobą wiele wspólnego. Samo bogactwo nic nie znaczy, kochana. A ja od stuleci czekam na twoją śmierć. I służyć będziesz. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Cierpliwości, moja droga. Tylko głupcy się spieszą. <laughs> Nareszcie zrozumiałaś. Czy te oczy mogą kłamać? A ilu poległo w imię Demacji? Dla ciebie? Mam zepsuć niespodziankę? Fortel bez polotu, lordzie Malat. Taka honorowa i taka naiwna. Kim jest ta oszustka? Ja jestem LeBlanc. Ty jesteś marną iluzją. Ach, kolejny nieudany klon. <laughs> Masz mnie za klona. Urocze. O, musimy wreszcie przestać na siebie wpadać. Zawsze miło zobaczyć znajomą twarz. Głębokie kieszenie i lepkie ręce. Nic nie wiesz o prawdziwej mocy, chłopcze. A więc mnie pamiętasz? To nie było częścią planu, ale ubaw. To wszystko z widy. Zdziwieni? Mój ruch. Na pewno zmarnowany potencjał. Co za nuda. Bezużyteczny pionek. Spodziewałam się ciebie. Do zobaczenia. Dobrze. Już czas. Wszystko zgodnie z planem. <laughs> Myślą, że wygrali. Czarna róża znów zakwita! Jestem wszędzie! Jestem każdym! Mój szept zamienia prawdę w kłamstwo. Znajdę cię, gdy przyjdzie pora. Klasyczna zmyłka. Doskonała marionetka. Widzisz podwójnie? To nic osobistego. Twój ból, mój zysk. Dokładnie tam, gdzie masz być. Nie uciekniesz. Pora na występ. Historia zapomina, ale czarna róża pamięta. Nie znoszę się malować. Najlepsze kłamstwa są piękne. Miejsca do odwiedzenia, ludzie do udawania. A co ty tam knujesz, co? Młodsza nie będę. To było nieuniknione. O krok bliżej. Kolejna róża do ogrodu.